Witamy jak zawsze serdecznie w naszym cyklu filmów, w których mówimy prostym językiem o złożonych zagadnieniach H R-u i nie tylko. Bartłomiej Ługowski.
Rafał Nowak.
Dzisiaj, Rafale, przygotowałeś materiał dotyczący farmacji.
Tak, myślę, że jest to temat ciekawy dla nas. <laughs> jeszcze, jeszcze nie mówiliśmy o tej branży, czyli farmacja, ogólnie rozumiana produkcja leków, ale nie tylko, bo i tutaj mamy też na myśli sprzęt medyczny.
Materiały opatrunkowe. Trochę by się tego nazbierało.
Tak, czyli w skrócie można powiedzieć produkcja i hurtownia, bo mamy tutaj firmy, które produkują i które tutaj y, robią tą logistykę, to zaplecze.
Dystrybucja jest bardzo istotnym elementem całego konglomeratu farmaceutycznego. Uważasz, że powinniśmy zacząć od dystrybucji?
Zatem zaczynajmy od <laughs> dystrybucji. I tutaj chcielibyśmy powiedzieć też o roli, jaką pełnimy jako firma w dostarczaniu właśnie pracowników, w realizacji usług, jeżeli chodzi o tą branżę. Jeżeli chodzi o dystrybucję, czyli logistykę, to myślę, że taką najważniejszą rzeczą to jest elastyczność, jeżeli chodzi o tą sezonowość, bo wiadomo, tutaj występuje sezon, w którym to ta, tej pracy jest więcej. Jest część roku, gdzie tej pracy jest mniej, ale jest też sezon, gdzie tej pracy jest więcej w tej branży logistycznej, jeżeli chodzi o farmację.
Nawiązując do klasycznych wypowiedzi, powiedziałbym, że taki mamy klimat, bo rzeczywiście sezon jesienno-zimowy i później jeszcze zimowo-wiosenny sprzyja branży farmaceutycznej. No i to też jest dla tej branży spore wyzwanie związane z uzupełnieniem braków kadrowych.
Tak, z uzupełnieniem tych luk. Tutaj jak najbardziej pełnimy taką rolę, gdzie możemy, można powiedzieć kolokwialnie mówiąc, jesteśmy zapchaj tą <laughs> dziurą, czyli dostarczamy tych pracowników na czas. Niezwykle ważnym tutaj elementem jest terminowość dostarczania tych pracowników, ponieważ tak jak mówię, jest to sezon. Ten sezon wbrew pozorom nie jest długi. Ci pracownicy muszą stawić się w konkretnej dacie i muszą jakby też klient później zwiększa te wolumeny w konkretnej dacie z uwagi na tą sezonowość.
No i oczywiście pojawiają się wyzwania po stronie agencji, ale z drugiej strony bardzo konkretne oczekiwania ze strony klientów, bo praca ma charakter bardzo często nocny. Pamiętamy, że zaopatrzenie aptek odbywa się i rano, a także po południu, więc ta cała logistyka Cały łańcuch związany z zaopatrzeniem aptek de facto musi być zaopiekowany. No, doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, stąd też bardzo często to oczekiwanie pracy w godzinach popołudniowych i nocnych.
Czyli to muszą być pracownicy dyspozycyjni, wyspani, bo to <laughs> godziny nocne, <laughs> ale tak można żartem powiedzieć, ale muszą być to po prostu też takie odpowiednie warunki dla tych pracowników, żeby właśnie ci pracownicy byli świadomi, że to są, to jest praca w godzinach nocnych, że to jest też odpowiedzialność tutaj, bo jednak pomylić się w wysyłce przy, w takiej branży, no to może być duży, duży problem.
A. No jest to na pewno spore obciążenie dla pracownika, tym bardziej, że godziny pracy nie zawsze są sprzyjające. No, organizm ludzki jest tak skonstruowany, że noc jest tym naturalnym czasem odpoczynku. No a tu trzeba być zmobilizowanym, wypoczętym, w dobrej formie. Dodam, że też jest oczekiwanie ze strony klienta, aby ta komunikacja w języku polskim, a coraz częściej angielskim, była właściwie bezbłędna. To, to jest jedno z warunków absolutnie koniecznych do tego, żeby procesy logistyczne prowadzić efektywnie.
No jest to warunek już coraz bardziej wręcz niezbędny. A jeżeli byśmy już pozostajemy na tej materii właśnie, co jest wymagane od pracownika, to jeżeli byśmy na przykład mieli powiedzieć o pracownikach wykwalifikowanych, to mam na myśli tutaj y, pracowników posiadających uprawnienia U D T. Czy tutaj również jest przestrzeń na takich pracowników?
Tylko w obszarze związanym z wysyłkami, które wymagają obsługi, jakby obsługi wózków podlegających pod dozór, w znakomitej większości raczej to oczekiwanie dotyczy pracowników związanych albo ze zbiórką leków do wyznaczonych pojemników. No tak jest zorganizowana ta dystrybucja, znamy to też z praktyki.
Mhm.
No ale oczekiwanie jakości kandydata właściwie robi całą robotę, jak mówi młodzież.
Czyli przewija się tutaj to słowo kluczowe jakość. A jeżeli byśmy mieli też to odnieść co do produkcji, to tutaj też występuje pewna sezonowość. Są oczywiście firmy, które cały rok sobie produkują różne rzeczy. Już nie będziemy wchodzić w szczegóły, no ale zazwyczaj ta sezonowość też występuje. Mamy tutaj na myśli firmy i produkujące leki, i sprzęt medyczny, jakieś materace, to tutaj też ta sezonowość, no i pochodne, bo naprawdę jeżeli chodzi o tą branżę farmaceutyczną, medyczną, to naprawdę tutaj jest dużo różnych aspektów, jeżeli chodzi o produkcję, ale takie najbardziej istotnym też elementem, wydaje mi się, też jest właśnie ta elastyczność zatrudnienia tej kadry, bo te wolumeny też się zwiększają, zmniejszają, te linie produkcyjne też dochodzą, odchodzą, w zależności też pewnie od wewnętrznych ustaleń, kontraktów klientów.
No dlatego klienci angażują agencje Które organizują cały obszar zatrudnienia czy dotrudnienia wymaganej kadry, by zapewnić sobie elastyczność. No, za to płacą, ale też oczekują. Oczekują nie tylko jakości kandydata, nie tylko jego dyspozycyjności, ale też oczekują świadomości u osób, które przychodzą do danego obszaru produkcji, bo mówimy teraz o, o produkcji, więc wymagania higieniczne, wymagania związane z procedurami gwarantującymi bezpieczeństwo produkcji leków jako takich, czy generalnie sprzętu medycznego, trochę redefiniują to, co moglibyśmy określić takim wspólnym mianownikiem tego pracownika do prac prostych. No, tu ta formuła już niekoniecznie będzie wystarczająca, bo musimy bardzo dogłębnie weryfikować, czy świadomość wymagań higienicznych, wymagań sanitarnych będzie spełniona przez określonego kandydata, który jest kierowany do klienta. To są zupełnie inne wymagania, inny poziom bezpieczeństwa, inny poziom jakości.
Czyli tutaj te normy jakościowe, wymagania co do jakości są bardzo wysokie, jeżeli chodzi o produkcję. Mamy tutaj doświadczenie, jeżeli chodzi właśnie o tą branżę produkcyjną i tą logistyczną również, ale jeżeli chodzi o branżę tutaj produkcyjną, no to jako dostawca usług outsourcingowych jesteśmy w stanie zapewnić ciągłość pracy całej linii produkcyjnej, czyli w tym momencie to się odbywa na takiej zasadzie, że obsługujemy całą li- linię, tam są nasi liderzy, nasi trenerzy, nawet obsługujemy takie działy jak dział jakości, laboratorium, tutaj też na tych różnych obszarach mamy swoich pracowników i, i znamy dobrze właśnie te parametry, jeżeli chodzi o, o te wymagania co do jakości. Faktycznie tutaj są, są one bardzo, bardzo wysoko, ta poprzeczka jest postawiona. Ale co, co tutaj jeszcze może interesować na przykład naszych, można powiedzieć, potencjalnych kontrahentów z drugiej strony, bo też ważnym takim czynnikiem jest na pewno też optymalizacja kosztów, bo ja tak sobie myślę, wchodząc w buty klienta, jeżeli teraz na jakiś sezon, nawet jeżeli to trwa sześć miesięcy, miałbym zrekrutować liczbę dwustu osób, to potrzebowałbym działu rekrutacji, działu kadr, który to zrobi. Mało tego, jeżeli na miejscu nie miałbym liderów, musiałbym ich zatrudnić, trenerów. Czy w tym momencie też yy, na przykład zwracając się do dostawcy usług takiego jak nasza, jesteśmy w stanie zoptymalizować te koszty, mając na uwadze właśnie tą sezonowość?
Rafale, no, poruszyłeś obszar outsourcingu jako jedno z narzędzi do optymalizacji kosztów. To jest w ogóle ogromne przedsięwzięcie i logistyczne, i związane z zabezpieczeniem zaplecza, i związane z przygotowaniem profilowania kandydata. Tu ścisła współpraca z klientem jest absolutnie niezbędna do tego, żeby taki proces przeprowadzić. Natomiast gdybym był klientem, Ja bym rozważył te koszty, które pozostaną po procesie rekrutacji. Tak? Akurat warunki związane z pozyskaniem profesjonalnych rekruterów, profesjonalnego działu H R w naszych takich biznesowych polskich realiach no nie są rzeczą prostą i na pewno nie są rzeczą tanią, ponieważ my zajmujemy się tym na co dzień, zawodowo. Po prostu zarabiamy na tym. A to też cała nasza struktura jest podporządkowana tym wymaganiom, które klient musiałby kupić na krótki czas, a co nie miałoby żadnego uzasadnienia ekonomicznego. Stąd to, że istniejemy na rynku, to, że spełniamy te oczekiwania, które pokłada w nas klient i staramy się, a nie tylko staramy się, ale też realizujemy to w sposób profesjonalny, to zdejmuje ogromny ciężar kosztowy z klienta, który płaci za gotową usługę. Po prostu rozlicza się za wybrany obszar zaopiekowania, czy produkcji, czy dystrybucji i robi to w określonym czasie. Myślę, że ktoś, kto potrafi usiąść, policzyć, jakie korzyści biznesowe daje zaangażowanie specjalizowanych podmiotów, no jest w stanie bardzo szybko dojść do wniosku, że budowanie dużych własnych struktur rekrutacyjnych, H R-owych nie zawsze będzie miało uzasadnienie ekonomiczne, tym bardziej wtedy, kiedy mówimy o zaopiekowaniu tego obszaru H R-owego na okres trzech miesięcy, czterech miesięcy, pół roku.
Na pewno jest, jest to tutaj istotny aspekt. Osobiście byś mnie przekonał, <laughs> żeby skorzystać z takich usług, bo tutaj ta optymalizacja kosztów jest, jest jasna i zrozumiała. Wydaje mi się, że też ważnym aspektem jest doświadczenie też tego podmiotu, który ma realizować taką usługę, czyli że to nie jest ktoś, kto przychodzi, obiecuje nam, że tak na pewno zrealizuje taką usługę, ponieważ tak jak mówiliśmy wcześniej, liczy się tutaj jakość rekrutowanych tych kandydatów. Też warto mieć już wcześniej bazę, można powiedzieć, sprawdzonych osób, gdzie już z nami współpracowały na podobnych projektach. Dlatego też wydaje mi się, że to doświadczenie też ma kluczową rolę, jeżeli chodzi o wybór później usługi, wybór podmiotu, z którym będziemy realizować ten, ten, ten projekt.
No, trzeba wiedzieć, w jakim środowisku się poruszamy. Jeżeli mamy jasno zdefiniowany obszar działania, poparty doświadczeniem, to myślę, że klientowi łatwiej jest podjąć decyzję o współpracy z organizacją, która takowe doświadczenie posiada. Trudno uczyć się u klienta. Ten czas bezpowrotnie pewnie minął, ale my musimy zderzyć dwa oczekiwania. Oczekiwania klienta, ale też te oczekiwania rynku pracownika. To nie jest proste zadanie, natomiast daje się to robić.
Zwłaszcza w obecnych sytuacji, gdzie mamy tak naprawdę bardzo dynamiczną sytuację na rynku pracownika. Tak naprawdę cały czas się wszystko zmienia. Zobaczymy jeszcze, jak wpłyną na to zmiany, które są tutaj szykowane od, od nowego roku.
Wiemy jedno, nie będą one ułatwiać życia przedsiębiorcom z naszego obszaru biznesu.
<laughs> Tak może być. Wszystko okaże się w nowym roku. Przekonamy się, co, co tutaj rząd dla nas szykuje. A dzisiaj co możemy jeszcze powiedzieć naszym widzom? Podziękujemy za, za dzisiejszy odcinek.
Bardzo dziękujemy i dziękujemy, że oglądacie nas w tej nowej scenografii. Mamy nadzieję, że Wam się to podoba. Zapraszamy do sekcji komentarzy jak zawsze. Za dzisiaj dziękujemy. Bartłomiej Ługowski.
<laughs> I Rafał Nowak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.